Jego serce na każdy dzień. Ogarnięty miłością, pragnij dziś szukać Boga z pasją. Zdołasz tego dokonać, jeśli będziesz się wpatrywać w Jego oblicze, w Jego doskonałość, które zachęcą cię do umiłowania Go. Jeśli poprosisz w modlitwie o światło, aby coraz lepiej Go poznać, jeśli zapytasz w swojej duszy, aby dowiedzieć się, kim jest i jak za Nim podążać, jeśli nie zatrzymasz się na niczym, co nie byłoby Bogiem. Proś Boga o cnotę, to znaczy o dar modlitwy. Za jej pomocą szukaj zawsze Jego oblicza, a wtedy proś, a będzie ci dane. Szukaj, a znajdziesz. Pukaj, a otworzą ci. Ciesz się dziś z Chrystusem. Nad Nim otworzyło się dziś niebo. Bóg Ojciec powiedział o Nim z miłością. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.